Dzień dobry, za nami zimowe okno transferowe. Rzadko się zdarza, żeby te zimowe mercato były tak interesujące właśnie jak to, ale skoro się działo, to chyba czas na pewne podsumowania. I w tym odcinku właśnie chciałbym przygotować dla Was specjalne, subiektywne podsumowanie tego okienka, czyli najbardziej interesujące ruchy z ostatniego mercato, przy czym jedna istotna informacja. Brałem pod uwagę wyłącznie jeden ruch na klub, to znaczy jeżeli Barcelona ściągnęła kilku piłkarzy, to wziąłem pod uwagę jednego zawodnika i od razu mówię, nie jest to ranking od dziesiątego miejsca do pierwszego, kolejność jest dowolna. I druga sprawa, podkreślę to po raz kolejny, ranking jest subiektywny, to znaczy jeżeli Wy uważacie, że jakiś inny ruch jest dużo bardziej interesujący niż ten, który wskazałem, ok, macie oczywiście do tego prawo, mało tego, zachęcam Was do dzielenia się Waszymi opiniami. Jedziemy. W tym rankingu musiało znaleźć się miejsce dla człowieka, który poniekąd stał się kamieniem węgielnym projektu być może wielkiego, być może niekoniecznie, Newcastle. Newcastle oczywiście nie poprzestało na jednym transferze, natomiast ten pierwszy był bardzo ważny i ten pierwszy od razu pokazał, w jakim kierunku zamierzają iść działacze Srok. Kieran Trippier zamienił mistrza Hiszpanii na walkę o utrzymanie w Premier League. Trippier od dłuższego czasu zastanawiał się nad powrotem na Wyspy Brytyjskie, interesowały się nim różne kluby, między innymi Aston Villa, mówiło się o Manchesterze United, który zastanawiał się nad taką alternatywą dla Arona Wan-Bissaki, natomiast ostatecznie to Newcastle obsypało złotem właśnie prawego obrońcę reprezentacji Anglii i ten doszedł do, do wniosku, że to jest idealny moment na powrót do, atlet, do Newcastle, oczywiście na Wyspy Brytyjskie, tak żeby być precyzyjnym. Kieran Trippier wraca do trenera, z którym wcześniej już miał do czynienia, do Eddiego Howe'a. I przede wszystkim od samego początku Newcastle chciało pokazać, że zamierza stworzyć taki odpowiedni kontekst dla Trippiera. No bo z czym nam się kojarzy Trippier? Gareth Southgate chwali tego obrońcę za to, że nauczył się bronić jak zwierzak u Diego Simeone i że świetnie wykorzystał ten uniwersytet pracy w defensywie. Natomiast oczywiście Kieran Trippier kojarzy nam się, rzecz jasna, z doskonałymi dośrodkowaniami. No i w tym momencie będzie miał do kogo takie dośrodkowania posyłać, no bo od razu Newcastle ściągnęło także Chrisa Wooda, więc generalnie te transfery, jeśli chodzi o Newcastle, mają ręce i nogi. Czy to wystarczy, żeby się utrzymać w Premier League? Zobaczymy. Jeżeli nie, no to będą mieli Dream Team na Championship. W odwrotnym kierunku powędrował Ferran Torres, który postanowił zamienić Manchester City na Barcelonę. I oczywiście pojawiło się sporo takich głosów, że ten Ferran Torres to być może nic specjalnego, skoro ostatecznie zdecydował się odejść z tego Manchesteru City, skoro ostatnio na niego Pep Guardiola nie stawiał. Natomiast Guardiola nie stawiał na Ferrana Torresa ostatnio z tego względu, że Ferran był kontuzjowany, a początek sezonu w wykonaniu reprezentanta Hiszpanii był bardzo udany. Jeśli chodzi o Barcelonę, o, widzimy w tym momencie, że Xavi stara się poniekąd odwzorować to, co Luis Enrique wypracował w reprezentacji Hiszpanii. To znaczy, jeżeli Luis Enrique dostrzegał potencjał Adamy Traore, no to Xavi prawdopodobnie też taki potencjał będzie dostrzegał. Jeżeli Alvaro Morata był ważnym piłkarzem dla Luisa Enrique, no to i Xavi starał się o Alvaro Moratę.
Jeżeli Ferran Torres w reprezentacji Hiszpanii stał się klasowym napastnikiem i notuje fantastyczne liczby właśnie w reprezentacji La Roja, no to i Xavi stara się to właśnie odwzorować i to dało się zauważyć już na samym początku gry Ferrana Torresa właśnie w Barcelonie, kiedy zdobył cudowną bramkę w rywalizacji z Atletikiem, ale też w kolejnym ligowym meczu z Deportivo Alaves zanotował efektowną asystę po tym, jak wyszedł właśnie na wolne pole i obsłużył podaniem Frenkiego de Jonga. Ferran Torres opuszczał rozgrywki La Liga jako typowy skrzydłowy grający z prawej strony. W Hiszpanii najczęściej skrzydłowi grają w sposób odwrócony, to znaczy piłkarz lewonożny z prawej strony, piłkarz prawonożny z lewej, po to, żeby ścinać do środka i żeby robić przewagę właśnie w centrum boiska. Ferran Torres grał troszkę inaczej przed emigracją, raczej trzymał się bliżej prawego skrzydła, natomiast trafił do Anglii i tam Pep Guardiola po, po, pomógł temu piłkarzowi się przebranżowić. Dzisiaj Ferran Torres wraca do Barcelony jako gość, który może zagrać i jako lewoskrzydłowy, i jako prawoskrzydłowy, i jako napastnik, a zawodnik wszechstronny to jest skarb dla trenera. Anthony Martial w Sewilli. Anthony Martial, o którego odejściu z Manchesteru United mówiło się od wielu, wielu, wielu lat. Jeszcze kiedy Jose Mourinho prowadził ekipę Czerwonych Diabłów, sporo mówiło się o tym, że nie do końca dobrze dogaduje się właśnie z reprezentantem Francji. No i w końcu Martial chyba doszedł do takiego momentu, że jeżeli miałby powalczyć o odzyskanie entuzjazmu i odbudowanie swojej kariery, to musiałby odejść z Manchester United. Teoretycznie jest to krok wstecz. Teoretycznie jest to spadek, jeśli chodzi o karierę Anthony'ego Martiala, bo w nieco innych w nieco innych realiach finansowych operuje Manchester United, w innych Sevilla. Manchester United stać na wielkich piłkarzy, Sevilla raczej ogranicza się do takich kwot poniżej trzydziestu milionów euro. Natomiast z punktu widzenia sportowego to może być nawet awans, bo nie można wykluczyć, nawet patrząc na tabelę La Liga, że Sevilla do samego końca będzie walczyła właśnie o triumf w lidze hiszpańskiej, a być może przy okazji powalczy także o triumf w Lidze Europy. Przypominam, że finał odbywa się na Estadio Sanchez Pizjuán. Sevilla wzmocniła się bardzo sensownie, bardzo rozsądnie wzmocniła oba skrzydła, ściągając Jesusa Tecatito Coronę z F C Porto, którego zamierzała ściągnąć już dwa lata temu, ale wtedy był za drogi. Sevilla ściąga także Anthony'ego Martiala, o którego starała się jeszcze w trakcie tej pierwszej pracy Monchiego właśnie na Estadio Sanchez Pizjuán. Teraz można się zastanawiać, jak będzie wyglądał ten optymalny atak Sewilli, bo na papierze zaczyna to naprawdę robić wrażenie. Musi być miejsce dla Lucasa Ocamposa, z prawej strony załóżmy. Z lewej strony na przykład Tecatito Corona, z przodu Anthony Martial, a jeżeli do odpowiedniej formy wróci Youssef En-Nesyri, no to Tecatito może być rezerwowym, Anthony Martial zostanie wypchnięty na pozycję lewoskrzydłowego, która oczywiście taka pozycja a la Thierry Henry jak najbardziej mu odpowiada, a z przodu będzie miejsce dla Youssefa En-Nesyriego. W każdym razie ta kadra Sewilli naprawdę robi wrażenie. Największa bomba transferowa zimowego okna, czyli Duszan Vlahović, o którego pytało Atletico, o którego zabiegał także między innymi Arsenal, uznał, że czas zamienić Fiorentinę na Juventus. Jeszcze jakiś czas temu Rocco Commisso zapowiadał, że takie transfery nie będą miały miejsca. Później okazało się, że z Florencji do Turynu przeniósł się i Federico Chiesa, a także Duszan Vlahović.
Dzisiaj krajobraz na rynku piłkarskim jest dość oczywisty. Jeżeli chcesz ściągnąć absolutnie największą perełkę, no to masz do wyboru dwie takie postaci. Kylian Mbappé, który prawdopodobnie jest już dogadany z Realem Madryt, i Erling Haaland, o którego będzie walczyło kilka klubów, między innymi Manchester City, Barcelona, mimo że może to brzmieć abstrakcyjnie, ale po drodze wyłonił się także Dušan Vlahović, czyli taka postać, na którą też zdecydowanie warto było zwrócić uwagę. Chociażby dlatego, że Dušan Vlahović pobił rekord, jeśli chodzi o liczbę bramek w Serie A w jednym roku kalendarzowym od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, zdobywając trzydzieści trzy bramki. Juventus miał problem z napastnikiem. Juventus miał w ataku między innymi Alvaro Morata, natomiast to mimo wszystko nie jest ten poziom jak potencjalnie Dušan Vlahović. Jeżeli chodzi o tego młodego serbskiego napastnika, też ryzyko związane ze zmianą ligi mogłoby źle wpłynąć na tego piłkarza. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy on na przykład zaadaptowałby się od razu do zespołu Diego Simeone, który też nie ma klasowej w tym momencie dziewiątki przy problemach Luisa Suareza. Trudno też założyć, trudno przewidywać, jak od razu ten piłkarz czułby się na przykład po przenosinach do Premier League, czy od razu wkomponowałby się do ekipy Arsenalu. W tym momencie wydaje się, że Juventus jest absolutnie naturalnym ruchem i przede wszystkim sama decyzja o opuszczeniu Fiorentiny jest też jak najbardziej zrozumiała, jeżeli chodzi o Dušana Vlahovića. Fiorentinie zależało na tym, żeby sprzedać tego piłkarza już, to znaczy inaczej, Fiorentina oczywiście nie chciałaby takiego piłkarza sprzedawać, natomiast jeżeli już miałaby go sprzedać i zarobić wielkie pieniądze, no to musiała to zrobić teraz, kiedy zostało osiemnaście miesięcy do zakończenia kontraktu. A Dušan Vlahović nie dość, że potrafił zdobyć na tym etapie sezonu siedemnaście bramek w Serie A, co stanowi bardzo dobry wynik, to oprócz tego oddawał jeszcze najwięcej strzałów w lidze. I jest jeszcze jedna statystyka, na którą warto zwrócić uwagę w kontekście właśnie tego serbskiego napastnika, czyli bramki w stosunku do expected goals, to znaczy wykorzystywanie trudnych sytuacji. Dušan Vlahović według tych algorytmów strzelił ponad cztery gole więcej niż, mówiąc w cudzysłowie, powinien. I w tym sezonie Serie A lepszy od Vlahovića w tym aspekcie jest jedynie Giovanni Simeone. To naprawdę doskonale świadczy o Vlahoviczu. Kolejny transfer w obrębie Serie A, czyli Robin Gosens zamieniający Atalantę na Inter. Marco Tardelli przyznał nawet, że ściągając takich zawodników jak między innymi Gosens, ale także Caicedo, rzecz jasna w mniejszym stopniu, Inter pokazał, że nie ma rywali w tym momencie na rynku. A Robin Gosens już od dłuższego czasu pokazywał, że jest piłkarzem, którego stać na granie w zdecydowanie mocniejszym klubie niż Atalanta. Robin Gosens jest przede wszystkim zawodnikiem, który już teraz powinien występować właśnie absolutnie w elitarnym klubie i ze swoją rolą lewego wahadłowego jak najbardziej teoretycznie powinien pasować do pomysłu na futbol trenera Inzaghiego. Sam Robin Gosens to piłkarz o bardzo nietypowej karierze, bo trudno w tym przypadku mówić o takim zawodniku wyszkolonym od A do Z w jakiejś niemieckiej akademii. On przebijał się przede wszystkim przez piłkę holenderską, gdzie nie było mu łatwo, gdzie nie był właśnie tak szkolony od A do Z i gdzie sam przyznał, że Tak jak w Holandii bardzo ważna jest technika i pierwszy kontakt z piłką, na przykład, tak on nigdy tego nie trenował. Natomiast w przypadku tego piłkarza bardzo ważną rolę odgrywała mentalność, która kiedy już Robin Gosens poczuł krew i poczuł, że może być wielkim piłkarzem, po prostu stała się najistotniejsza. Troszkę podobny przypadek do Wouta Weghorsta, czyli napastnika, który zamienił właśnie Wolfsburg na Burnley. No i właśnie w tak nietypowy sposób wybił się Robin Gosens. Wybił się mianowicie z klubu o nazwie Heracles Almelo, gdzie wyłapała go Atalanta. Transfer absolutnie nieoczywisty, natomiast biorąc pod uwagę klub, z którego Robin Gosens przychodził do Serie A i później tę jego drogę, w jaki sposób Gosens się wybił, no to jest to chyba jeden z najbardziej mistrzowskich transfer-, ruchów transferowych właśnie w ostatnich latach. Ciekawostka jest też taka, że reprezentacji Holandii zależało na powołaniu Robina Gosensa jeszcze jakiś czas temu. Ronald Koeman zastanawiał się właśnie nad powołaniem tego piłkarza. Było to możliwe, ponieważ matka Robina Gosensa oczywiście pochodzi z Holandii i była taka opcja, natomiast zgłosił się także Joachim Löw, no i było po zabawie. A dzisiaj Robin Gosens wkracza do elity i będzie starał się udowodnić, że ma papiery, żeby być jednym z najlepszych wahadłowych na świecie. Philippe Coutinho wraca na wyspy i wita się z tymi wyspami w naprawdę efektownym stylu, strzelając gola już w debiucie w rywalizacji z Manchesterem United. Można się było zastanawiać, co dalej będzie z Philippe Coutinho. To jest w dalszym ciągu wielkie nazwisko. To jest człowiek, który fantastycznie wyglądał na ostatnim mundialu w barwach reprezentacji Brazylii i można się było zastanawiać, gdzie on za chwilkę wyląduje, czy nie wypadnie poza margines tego poważnego futbolu, czy to nie będzie M L S, Turcja, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Katar, jakaś liga właśnie w tym stylu. Tymczasem okazało się, że czasami bardzo ważne są znajomości i czasami bardzo ważne jest to, jaki status, jaki wizerunek sobie wypracujesz kilka lat temu. Steven Gerrard jako człowiek, który grał z Philippe Coutinho w Liverpoolu, doskonale wiedział, że ma tutaj do czynienia z fantastycznym człowiekiem, o czym mówił sam Stevie G, ale także z gościem, którego da się jeszcze odbudować. Jeżeli Philippe Coutinho poczuje brak presji w Aston Villi, a ta jest nieporównywalna mimo wszystko do Barcelony, i jeżeli poczuje, że może być fundamentalną częścią tego projektu, albo nawet poczuje, że ta Aston Villa opiera się właśnie na nim, to spokojnie ma szansę stać się gwiazdą The Villans. Ja jestem bardzo ciekaw, jak ten piłkarz sprawdzi się właśnie na tym poziomie. Jeżeli odbije się od mimo wszystko przeciętnej Aston Villi w takim kontekście, kiedy Aston Villa prowadzi jego bardzo dobry kolega, no to chyba trzeba będzie po prostu żegnać się z poważną piłką i nie będzie innego wyjścia. A w Barcelonie miał się pojawić inny Brazylijczyk, to znaczy o tym Brazylijczyku sporo się mówiło, ale ten Canarinho uznał, że jednak zastąpi Duszana Vlachowicza we Fiorentinie. Mowa o Arturze Cabralu, czyli napastniku, który ostatnio brylował w lidze szwajcarskiej w F C Basel. W tym sezonie trzydzieści jeden spotkań, dwadzieścia siedem goli i osiem asyst. W poprzednim sezonie trzydzieści sześć meczów, dwadzieścia goli. Przy okazji zahaczył także już o reprezentację Brazylii, a żeby trafić do reprezentacji Brazylii występując w F C Basel, po prostu trzeba być kozakiem. Jakim napastnikiem jest Arthur Cabral? Przede wszystkim to jest taka typowa, wysoka, silna dziewiątka. Piłkarz, który najlepiej czuje się w obrębie pola karnego, natomiast jest to też piłkarz, który potrafi grać w sposób niezwykle efektowny, ciekawe przyjęcie piłki, przewrotki, niekonwencjonalne strzały i tak dalej. Kwestią czasu było to, kiedy ten piłkarz pożegna się z Ligą Szwajcarską. Natomiast na pewno dla samych Brazylijczyków wielką niespodzianką jest to, że Arthur Cabral w ostatnim czasie zaczął robić właśnie taką karierę, ponieważ kiedy Cabral jeszcze całkiem niedawno występował w Palmeiras, gdzie, gdzie prowadził go znany trener, były selekcjoner reprezentacji Brazylii Luis Felipe Scolari, wtedy Scolari wychodził z założenia, że Cabralowi troszkę bra- brakuje takich podstaw, jeśli chodzi o możliwość robienia kariery w piłce. Zwracał uwagę przede wszystkim na brak tak zwanej eksplozywności, czyli brak takiej umiejętności ruszenia, startu do piłki, właśnie takiej dynamiki. W F C Basel, jak widać, tych braków nie zauważyli i pozwolili temu piłkarzowi wskoczyć na, na absolutnie, no może nie na absolutnie najwyższy poziom, ale teraz będzie taka szansa, żeby wskoczyć na absolutnie najwyższy poziom. Jeżeli ten gość zdobędzie kilkanaście bramek w barwach Fiorentiny, no to drzwi do jeszcze większych klubów będą za chwilkę otwarte. Teraz pewnie takie nazwisko, które troszkę Was zaskoczy, bo nie jest to jakiś wielki hit transferowy. Nie jest to żadna bomba, petarda transferowa, ani nic w tym stylu. Natomiast jestem bardzo ciekaw i mnie ten transfer naprawdę osobiście interesuje. Transfer, a w zasadzie wypożyczenie z P S G do Realu Sociedad. Rafinha, były piłkarz między innymi Walencji, były piłkarz między innymi Barcelony, niespełniony talent, zawodnik wielce uzdolniony, natomiast piłkarz, któremu przede wszystkim przeszkadzały kontuzje. I w tym momencie Rafinha, po tym jak nie mógł przebić się w P S G, no bo to jest rzecz naturalna, jak przebić się w takim P S G, przenosi się do klubu, który potrafi grać w sposób bardzo efektowny, otwarty, widowiskowy i do klubu, który potrafi przede wszystkim eksponować piłkarzy technicznych. Przekonał się o tym Martin Odegaard, Mikel Merino, ale ostatnio także Adnan Januzaj, czyli piłkarz, który kojarzy nam się przede wszystkim właśnie z taką chimerycznością, z bardzo nieregularną grą w ostatnich latach, wybił się na tyle, że zaczęło się mówić o tym, że Adnan Januzaj za chwilkę może zamienić Real Sociedad na zdecydowanie mocniejszy klub. Mówiło się nawet właśnie między innymi o Barcelonie. W Realu Sociedad jest miejsce dla wielu lewonożnych piłkarzy. Dla Januzaja, dla Rafinhi, dla Mikela Merino, dla Mikela Oyarzabala. To jest raj dla lewonożnych zawodników. I wydaje mi się, że jeżeli w tym momencie Rafinha nie przebije się na Estadio Anoeta, w tym Realu Sociedad, który ma walczyć o Ligę Mistrzów, no to chyba już na dłuższą metę ugrzęźnie na takim poziomie ekip Liga Europy, brak Ligi Europy i po prostu stanie się przeciętniakiem, takim troszkę a la Denis Suarez. To jest idealna okazja, żeby znów wrócić na właściwe tory i żeby znów pokazać, że jest się piłkarzem bardzo dobrym. A Rafinha od samego początku przyznał, że bardzo zaskoczyła go intensywność na treningach Realu Sociedad, bo rzeczywiście to jest taka ekipa, która, tak jak często mówi się o tym, że Zespoły hiszpańskie troszkę odstają w aspekcie intensywności, tak w przypadku Realu Sociedad czegoś takiego zarzucić nie możemy. Jeszcze na koniec jedna ciekawostka a propos Rafinhi. Rafinha wraca do Hiszpanii nie jako Rafinha, tylko jako Rafael. Czyli nie jako Rafałek, tylko już jako pan Rafał. Prosił, żeby nazywać go właśnie w taki sposób. Troszkę przypomniał mi się od razu Guti, który kiedy prze-, przejął Almerię, to od razu powiedział, że ja już nie jestem Guti, teraz to ja jestem Jose Maria Gutierrez. Szczerze mówiąc, nie wyobrażam sobie, żebym sam się miał odzwyczaić i żebym miał nazywać Rafinię Rafaelem, no ale mam nadzieję, że do niego ta informacja nie dotrze, bo jeszcze by się obraził, a ostatnio próbowałem umówić się na wywiad z jego tatą Mazinho, więc no, mam nadzieję, że do niego to nie dotrze. Teraz czas na prawdziwą bombę transferową, bo chyba tak możemy to określać. Luis Diaz zamienia F C Porto na Liverpool. To mogła być pewna niespodzianka, ponieważ zapewne sam reprezentant Kolumbii nawet zastanawiał się, kiedy opuści stadion Smoka. Czy dojdzie do tego już w zimowym oknie transferowym, czy może raczej w letnim. I pewnie każdemu też zależało na tym, żeby taki ruch przeprowadzić latem. Ale, ale, ale Liverpool obawiał się konkurencji. Liverpool obawiał się, że w ostatniej chwili może zgłosić się Tottenham i po prostu sprzątnąć Luisa Diaza, a Liverpool za chwilkę czeka wymiana pokoleniowa, jeżeli chodzi o tę trójkę ofensywną, yy, trójkę Mane, Salah, Firmino, którym niedługo będą wygasały kontrakty i trzeba będzie zastanowić się, co z tym wszystkim zrobić, a Liverpool pokazał chociażby w przypadku Philippe Coutinho, że wie, kiedy piłkarza sprzedać tak, żeby oddać go w kwiecie wieku, w prime, ale żeby przy okazji jeszcze na tym zarobić, ale też wiedzieć, że to, co najle-, to, co ten piłkarz już miał osiągnąć, to już właśnie osiągnął. Dlatego Liverpool w tym momencie stara się rozpoczynać właśnie tę wymianę pokoleniową, jeżeli chodzi o przód, no i przychodzi Luis Diaz. Z kim ma rywalizować Luis Diaz? Prawdopodobnie z Sadio Mane. Prawdopodobnie ten piłkarz będzie grał z lewej strony, szukając zejścia na prawą nogę, takiego troszkę w stylu właśnie Arjena Robbena. Natomiast y, patrząc na jego występy w reprezentacji Kolumbii, chociażby podczas ostatniego Copa America czy w lidze portugalskiej, śmiało można dojść do wniosku, że to, co Luis Diaz miał osiągnąć już w F C Porto, to już osiągnął i że to był absolutnie dobry moment na ruch i na właśnie taką weryfikację na absolutnie najwyższym poziomie. Teoretycznie Luis Diaz ma wszystko, żeby triumfować w Liverpoolu. Zobaczymy, jak to wszystko zweryfikuje właśnie rzeczywistość, jak będzie przebiegała aklimatyzacja i tak dalej, i tak dalej. Ciekawostka związana z Luisem Diazem jest taka, że ten piłkarz wywodzi się z bardzo biednej części Kolumbii i jako dziecko cierpiał na brak jedzenia, cierpiał na niedożywienie i trzeba było przygotować taki specjalny plan właśnie dla, dla tego zawodnika, dla tego bardzo młodego wtedy jeszcze piłkarza, po to, żeby mógł nabrać troszkę więcej masy mięśniowej, żeby troszkę złapać więcej kilogramów, bo był takim chucherkiem. Natomiast oczywiście później okazało się, że potrafi nadrobić umiejętnościami technicznymi, że potrafi nadrobić strzałem, dryblingiem i takim bardzo dobrym charakterem także na boisku. Ja nie mogę doczekać się występów Luisa Diaza w Liverpoolu i szczerze mówiąc naprawdę bardzo dużo sobie po nim Obiecuję. I na koniec ruch polski. Nie będzie tutaj Krzysztofa Piątka, ponieważ Fiorentina została uwzględniona w kontekście Artura Cabrala, natomiast będzie miejsce dla Kacpra Kozłowskiego. Rzecz jasna, w skali Europy absolutnie nie jest to top dziesięć transferów. Nie oszukujmy się, nie jest to taki transfer, po którym cała Europa klęka i zadaje pytanie, kim w zasadzie jest ten, jest ten Kacper Kozłowski. Natomiast z drugiej strony jest to ruch, który pokazuje, że Polska Liga cieszy się mimo wszystko coraz lepszą opinią, że za polskich piłkarzy płaci się coraz większe pieniądze i przede wszystkim jest to też, po pierwsze, no oczywiście efekt świetnej gry Kacpra Kozłowskiego w Pogoni i w reprezentacji Polski, ale też fenomenalnej roboty, jaką w Brighton zrobił dla polskich piłkarzy Jakub Moder. I ja teraz mam taką nadzieję, że, że Kacper Kozłowski zrobi coś podobnego dla Polaków, jak Moder zrobił w przypadku Brighton, ale w kontekście Ligi Belgijskiej, ponieważ ten cały ruch, czyli przeprowadzka do Brighton, ale od razu wysłanie piłkarza do Union Saint-Gilloise jest bardzo rozsądny, bo tak naprawdę przez lata, troszkę na bazie Arkadiusza Milika, wytworzyła się taka narracja w polskiej piłce, że każdy polski zawodnik, który chciałby wyjeżdżać, podbijać Serię A, Ligę Niemiecką, Ligę, przede wszystkim Ligę Niemiecką lub Ligę Angielską, powinien trafić najpierw do takiego inkubatora jak Eredivisie albo na przykład Liga Belgijska, ale troszkę brakowało nam takiego success story poza Arkadiuszem Milikiem. Mieliśmy pojedyncze przypadki piłkarzy w lidze holenderskiej, mieliśmy jakieś te, też przykłady zawodników w lidze belgijskiej, natomiast nikt tej ligi belgijskiej niestety nie podbił, niestety nie dokonał tego Kuba Piotrowski, Piotrowski, przepraszam, mimo że naprawdę sporo sobie po nim obiecywałem. Mam taką nadzieję, że Kacper Kozłowski pokaże w lidze belgijskiej, że naprawdę jest wielkim talentem, że może być gwiazdą i że w tak młodym wieku może być wiodącą postacią już w ekstraklasie belgijskiej. Ponieważ już abstrahując od tego, że może mu to pomóc w zespole Brighton, gdzie teoretycznie ten ruch też jest jak najbardziej rozsądny, ponieważ Brighton prezentuje futbol otwarty, bardzo atrakcyjny, futbol, który też jest nastawiony na eksponowanie młodych talentów i piłkarzy świetnie wyszkolonych technicznie, to tutaj jest jeszcze ta druga działka do zagospodarowania, czyli żeby zrobić fajną reklamę polskim piłkarzom w lidze belgijskiej. Może wtedy będzie dochodziło do takich sytuacji, że Brugia, Anderlecht czy jakieś inne duże kluby z Belgii, albo nawet mniejsze, po prostu będą bardziej ochoczo sięgały właśnie do polskich klubów. Oczywiście często problemem jest cena. Często młodzi polscy piłkarze są zbyt drodzy i trudno jest ich wyjąć bezpośrednio do Ligi Belgijskiej. Natomiast mam taką nadzieję, że mimo wszystko Kacper Kozłowski taką markę wypracuje i że może się to jeszcze jakimś cudem przeniesie na Ligę Holenderską. Mam nadzieję, że jego nietypowy, krnąbrny charakter mu w tym bardziej pomoże niż przeszkodzi. Bardzo trzymam za to kciuki, ponieważ uważam, że, że Kacpra Kozłowskiego czeka właśnie ta dodatkowa misja. Poza ewentualnym przebiciem się w Brighton na dłuższą metę, jeszcze żeby zrobić fajną reklamę polskim piłkarzom w lidze belgijskiej. Słuchajcie, to są moje propozycje. Brałem tutaj pod uwagę jeszcze między innymi Wouta Weghorsta w kontekście Burnley. Wydaje mi się, że to jest bardzo interesujący ruch, natomiast czekam na Wasze propozycje. Które z tych zimowych transferów dla Was były najbardziej interesujące? Piszcie w komentarzach, jak Wy to wszystko odbieracie. Mam nadzieję, że czegoś dowiedzieliście się z tego odcinka. Jeżeli tak, to, to bardzo dziękuję za uwagę, za łapki w górę i zapraszam także następnym razem.